Dzień dobry.
Zawiozłeś jedzenie, tak?
Tak.
Zadowolony? Wojtek? Widzisz, jak tobie dziękuję?
Tak.
Widzę. Ale nie płacz, Krzysiek. Opowiedz, jak to było. Pojechałeś taksówką?
Pojechałem taksówką, taryfiarz wniósł, napisałem list.
No to wczoraj pisaliśmy list, no.
No. Ale że dałem jedzenie, że nie umrze, to cieszę się. Bardzo. Rozumiem prezent jemu. Nie on nie, tylko ja jemu. Tak.
Na swoje urodziny, tak?
Tak. Będzie miał co jeść.
W końcu, tak?
Tak.
Dbasz o jego.
Muszę. O siebie nie dbam, a o jego. Widzisz, jak serce mam? A on o mnie nie dba. Nic. Od nowego roku.
Może wróci do ciebie.
Jeszcze kupię, zawiozę.
A co jeszcze ile jego kupisz?
Wszystko. Ubranie, nie ubranie. Tak. A tam u siebie nie będę dbać. Chcę tam pójść i tam.
A po co tam? Jeszcze nie czas.
Czas. Czas najwyższy.
Jut jutro kopa dopiero, a nie dzisiaj.
Czas najwyższy. Pokazałem miłość.
Pokazałeś miłość.
Sprawiedliwy jestem?
Jesteś. Ale tylko nie płacz, bo ja będę płakać. Nie płacz, Krzysztof. Masz wielkie serce i każdy to widzi. Jesteś dobrym człowiekiem, czasami tylko złym. A Wojtek wróci do ciebie wcześniej czy później.
Wróci na mój pogrzeb. Dobrze.
A jaki tam pogrzeb? Dzisiaj radować się trzeba. Za... Już ludzie w całej Polsce zaczynają tańczyć, bo twoje jutro święto. Kupa jutro. Opijemy to jutro, Krzysztof? Mlekiem?
Pijemy.
Coś jeszcze powiesz do Wojtka? Na zakończenie tego filmu?
Wojtku, życzę tobie smacznego. Z całego serca. Patrz, co tobie przywiozłem, rozpakowałeś. Serce moje oddałem. Po raz trzeci, czwarty, raz do ciebie.
Ale bez płaczu, Krzysiek, bo ja nie będę nagrywał twojego wycia.
Tak, Wojtku, kocham ciebie, przyjacielu, z całego serca. Ale widzisz, jak jestem miłosierny, dobry. Sam nie jem, piję tylko, a oddaję jedzenie dla jego. Ktoś by zawiózł tyle rzeczy dla jego?
No kto by zawiózł? Kto by to nosił?
He.
To pozdrów Wojciecha i zaproś go na jutro.
Wojtku, Woj, Wojciechu, jak chcesz, możesz przyjechać, możesz nie. Ale ja tobie jedzenie będę dowozić. Będę dowozić, żeby nie umarł. Ja umrę, ale ty nie, ale ty nie.
Ale bez płaczu tutaj mi, no.
Ale ty nie, nie dam, żeby ty umarł. Nie dam.
On przyjedzie do ciebie jutro tutaj. Nie płacz, przyjedzie.
Nie dam.
Rafał go przywiezie.
A ty przyjedziesz?
A ja muszę być tu?